Cześć! Dzisiaj znajdujemy się na osiedlu Pod Dębami i mam do zaoferowania dwupokojowe mieszkanie. Do mieszkania dostajemy się przez przedpokój z dużą, czterodrzwiową szafą w zabudowie. Mała, bardzo przytulna sypialnia z dużym dwuosobowym łóżkiem. Salon połączono z kuchnią. Lodówka, kuchenka, piekarnik, mikrofalówka i z pewnością duża zaleta mieszkania, zmywarka, są na jego wyposażeniu. W salonie kanapa, stolik kawowy i szafka pod telewizor. Jak na ten metraż łazienka jest bardzo przestronna. Gdy wyjdziemy na taras latem, utoniemy w zieleni pobliskiego dębu. Podsumowując, małe dwupokojowe mieszkanie w dobrej cenie. Nie zwlekaj, zadzwoń już dziś.